Witam Was wszystkich wreszcie w czytaniach na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ten horoskop dla poszczególnych znaków zodiaku będzie trochę inny niż zawsze. Będzie składał się z czterech części. Jedna będzie mówiła o Twojej ścieżce życiowej w tym roku. Druga, tak pokrótce, co się wydarzy w poszczególnych porach roku. Potem na chwilę zatrzymam się na żywiołach, jakie będą Wam towarzyszyć przez te następne dwanaście miesięcy, aby zakończyć wglądem w rok karmiczny. Jak to u Was będzie teraz w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym to wyglądało. Mam nadzieję, że zainteresuje Was choć odrobinę te kilka minut spędzonych ze mną. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę albo w dół. W każdym bądź razie fajnie by było, żeby widzieć Waszą aktywność. A z drugiej strony będę wdzięczna za subskrypcję i wszelkiego rodzaju komentarze. No cóż, zabieram się do czytania. Zapraszam. Rak, a jaka będzie Twoja ścieżka w tym roku? Gdzie jesteś? Gdzie możesz być za rok? Wyzwanie, co Ci w tym pomoże. I oczywiście krótkie dopowiedzenie, żeby nie było. Wow. Gdzie jesteś? Właśnie w tym momencie czujesz się, drogi raku, przepełniony uczuciami. Mogą to być uczucia do najbliższych tobie osób. A może być też tak, że jesteś jedną z tych trzech osób albo do trzech innych osób uczucia wielkie masz. I no właśnie, wcale nie zamierzasz się z tym kryć. Chcesz, żeby to wszystko było jednym, żebyście grali do jednej bramki, żeby to udawanie albo skrywanie w sobie już nie podo-, nie powodowało, że coś cię umniejsza, albo to uczucie nie może wybuchnąć całą swoją cudownością.
No dobra, a gdzie możesz być za rok? Za rok to wszystko, co czujesz, co robisz, będziesz chciał albo chciała, aby było również odwzajemniane. Ale jak odwzajemniać w momencie, kiedy nie chce się za bardzo z tego, co najcenniejsze, samemu dać? I to jest taki mały ząg, można by powiedzieć. Niby gracie właśnie do jednej bramki, wszyscy się kochamy, spijamy sobie z dzióbków, ale jest małe ale, bo w momencie, kiedy dochodzi ta rzecz, taka tu i teraz, że należałoby pewne rzeczy wyrównać albo wziąć coś pod uwagę, chociażby rachunki, tak po prostu, to wcale nie będziecie chcieli być tacy hojni. Wręcz przeciwnie. Uważacie, że pewne rzeczy należy schować dla siebie albo też zabezpieczyć się na przyszłość, żeby nie popłynąć właśnie. Bo owszem, uczucie uczuciami, fajnie jest, mamy właśnie tą płynność uczuciową, ale myślenie o tu i teraz jest również ważne. I czy będąc uczuciowym oznacza bycie naiwnym? Na pewno nie dla ciebie. Wyzwaniem będzie jeszcze więcej uczuć dla ciebie. Będzie ten moment utrzymania u ciebie, czy w rodzinie, czy w związku, czy w ogóle dla ciebie, na wysokim poziomie właśnie uczuciowości, spełnienia, serdeczności, bycia takim no i wylewnym, i szczerym, otwartym. Ale żeby to wszystko nie było tylko takie jednorazowe, tylko właśnie żeby to było płynne, żeby to był proces, a nie chwila. Ale przecież od chwil do chwil życie to nie jest tylko jeden moment. Dlatego wyzwaniem będzie osiąganie szczęścia poprzez wiele prób dla ciebie. Dążenie do tego, żeby wszystkim nam było fajnie, żebyśmy czuli się spełnieni. Uważasz, i myślę, że bardzo dobrze, że tak uważasz, że praca nad tym właśnie generalnym szczęściem jest ustawiczna. Nie tylko od chwili do chwili, albo robię coś raz i wyników cieszę się cały czas.
Dla ciebie zaangażowanie się w to uczucie to jest długoterminowy cel. I jako wyzwanie myślę, że może być z pewnych powodów dość trudne. Ale co ci w tym pomoże? Jeżeli jesteś kobietą, to chcesz dla swojej rodziny, dla swojego miejsca, dla tego swojego gniazda być jak najbardziej właśnie uczuciową. Jednym słowem wylewną tutaj i teraz do miejsca, które jest twoje. Natomiast jeżeli jesteś mężczyzną, to znowu to samo, ale kochać, kochać i być z kimś, tworzyć tą rodzinę, czy po prostu taki związek, który dalej budujemy, to jest piękne. Jednym słowem, wracając znowu do jakby twojej ścieżki w tym roku, będą się liczyły uczucia. Wychodząc z tłoku, stwierdzasz, że jednak spróbuję postawić na tu i teraz, gdzie jestem tak naprawdę, gdzie buduję ten zwykły, codzienny dzień. I postaram się zrobić wszystko. Będę wiele razy próbować, żeby ta moja rodzina była szczęśliwa, zadowolona i zdrowa uczuciowo. Okej, a pory roku dla ciebie w tym roku. Wiosna. Wiosna może ci się wydać dość dziwna, ponieważ z jednej strony jest to budzenie życia na nowo, po prostu. Drzewa puszczają, rośliny puszczają nowe pędy, wszystko rusza się, ty też się chcesz ruszać. Ale ta druga strona jakoś niekoniecznie. Jeżeli tą drugą stroną są pewnego rodzaju obostrzenia, no to tu będzie taki problem dotyczył twojego miejsca ekspansji. Jednym słowem, możesz buchać wiosną, ale w swoim ogródku, nic gdzie dalej. Natomiast jeżeli to jest twój partner, to fajnie by było go też rozruszać tu i teraz. Może jakaś fajna kolacja przy świecach, a może zrobionego coś spontanicznie, może Gra w szachy, ale to jest zbyt poważne. To może w bierki, coś innego, coś takiego, co pozwoli wam wrócić do lat młodości, kiedy byliście tacy szczęśliwi i hmm, nie myśleliście o problemach, nie myśleliście o tym, czego nie możecie. Ta wiosna właśnie będzie taką próbą odmrożenia siebie po trudnych, zimnych i ograniczających słowach, czynach, a może obostrzeniach. No dobra, a lato? Lato chciałoby się latem niby popracować, ale popracować nad twoim takim niezadowoleniem, które dotyka cię właśnie uczuciowo, ten niedosyt. I będziesz musiała albo musiał z tym się zmierzyć. To ciągle mało. To trzeba przepracować. Tą, jak mówię, muchę w nosie. Kiedy chce się więcej, bo wiesz, że możesz, ale czy będzie ci dane? A jesień? Na jesieni ruszysz. Już to wszystko jakoś się ułoży i będziesz mogła lub mógł działać tak, jak lubisz. Z impetem, mocno, śmiało prąc do przodu w momencie, kiedy wiesz, na czele jakiej grupy stoisz lub o co walczysz. Zimą? Zimą twój zapał może udzielić się twojemu partnerowi i wówczas on może też zapałać chęcią bycia aktywnym. Ale nie będzie tego chciał robić tak po prostu, bo może. On raczej jest tradycjonalistą. Natomiast jeżeli ty jesteś już w związku, to uważaj, bo zimą, tą porą, kiedy niby wszystko ma odpoczywać, może się w twoim życiu zjawić taki hmm, aktywny facet, który będzie dość zapatrzony w ciebie i nie będzie widział niczego innego, tylko to. A tutaj należałoby to zweryfikować z pewnymi zasadami, z twoim małżeństwem i pytaniem, czy chcesz być ślepą na to, w co się pakujesz? No dobra, a żywioły? Jak twoje żywioły w tym roku?
Ogień, woda, powietrze i ziemia. Ogień. Jeżeli chodzi o Twoje ambicje, to jesteś trochę niezaspokojona lub niezaspokojony, myślę, że w pracy. Tu nie możesz się wykazać, nie masz takiej możliwości. Albo ktoś głęboko cię zranił i czujesz, że nie tędy droga, bo ty wkładasz w to wszystko dużo wysiłku, dużo swojej atencji, a przynosi to, no cóż, nie takie skutki, jakie byście chcieli. Takie właśnie rozpoznanie, czy aby na pewno robię to, co czuję, że robię dobrze, albo czy można tak zarabiać hmm, inaczej. Czy moje ambicje zgodne są z tym, jak pracuję, gdzie pracuję, za ile pracuję? Czy to zgodne jest z tym, co czuje właśnie moje serce? Czy wręcz przeciwnie, robię coś dla pieniędzy, natomiast serce, serce mówi raczej nie. Dwie różne rzeczy. Okej, a woda? Emocje. Tutaj stwierdzasz, że należy przemyśleć, zmienić pewnego rodzaju manipulowanie uczuciami, pewnego rodzaju niebranie uczuć pod uwagę lub wręcz ich hamowanie, szafowanie uczuciami, wykorzystywanie ich do czegoś, bo uczucia nie mogą być narzędziem. I ty już to wiesz. Nie dasz ani sobie na takie, na takie pozwolenie, żeby manipulować uczuciami, ale też nie chcesz być osobą, która ktoś manipuluje, nadwyrężając twoje serce, to, co czujesz, wykorzystując ciebie, bo masz miękkie serce, bo do kogoś coś czujesz, ty już tego nie chcesz.
No dobra, a w powietrzu, czyli w nauce i w komunikacji. Tutaj wchodzisz na kompletnie nowe, ale bardzo fajne dla ciebie obszary. Zaczynasz doceniać i naukę, i to, że można się z ludźmi po prostu porozumiewać. To może być nowy sposób porozumiewania się, nowe narzędzia, nowe sposoby. No właśnie, nowe sposoby, bo nowy sposób. Tak, dokładnie tak. Możecie odkryć na nowo, czy telefon, internet, a może też z chęcią będziecie poznawać te tereny, które wydają wam się takie niedoścignione, ale które niesamowicie lubicie. Gdzieś tam daleko będziecie uczyć się o tym, czytać, patrzeć, poznawać, może nawet komunikować się z tymi ludźmi, którzy gdzieś tam daleko są. A ziemia, wasz dobrostan i zasoby. Tutaj też jest pewnego rodzaju bardzo duża zmiana, bo w momencie, kiedy um, pracowałaś, to to się może zmienić i to on zacznie być tą stroną aktywną. Natomiast jeżeli jesteś facetem, tutaj też zmiana jest nieunikniona i właśnie od ciebie będzie wymagana niezwykła aktywność, niezwykłe, niezwykła charyzma. Jednym słowem, po czymś, co już sobie wypracowaliście i to wam pozwoliło osiągnąć wasze miejsce tu i teraz, przychodzi kompletnie coś nowego. Trzeba inaczej na to spojrzeć, inaczej zacząć pracować, inaczej się wyrażać. Stare, owszem, jest podbudową dla was, no bo trudno zrezygnować ze wszystkiego, czego się uczyliście albo co robiliście. Ale stare już jakby w tych nowych czasach, w tym roku, nie bangla. Trzeba nad tym przejść i wybudować coś kompletnie innego. Coś, co będzie pasować do dzisiejszych realiów. No dobra, a wasz rok karmiczny, jak on będzie się plasował dla was?
I tak jak mówiłam, to manipulowanie uczuciami chcesz zmienić, nie chcesz uczestniczyć w czymś takim, ale teraz tematem roku będzie działanie lub rozmowa. Tym chcesz oczarować innych, tym chcesz, żeby robili dla ciebie, żeby byli twoimi zwolennikami, albo też może chcesz podporządkowywać innych właśnie w ten sposób. Jednym słowem, może to być właśnie czysta, jasna komunikacja lub też bycie przykładem w działaniu dla kogoś i ktoś, będąc pod twoim czarem, ma robić to samo. Tak po prostu. A jak to się zacznie i co się zacznie? No właśnie to, że zaczniesz sama pewne rzeczy robić. Będziesz tym inicjatorem budowania tego twojego miejsca. Wszystko jedno, czy w pracy, czy w domu, ale nie samym gadaniem można cokolwiek wybudować. Tutaj trzeba się wziąć za łopatę i zacząć po prostu coś przewalać. Wszystko jedno, czego to dotyczy. Ale jeżeli chcesz mieć spokój, bezpieczeństwo i kufer taki, który zapewni ci pieniądze, po prostu, twój dostatek, to trzeba będzie podjąć pewną, pewnego rodzaju inicjatywę. A co puścić? Puścić powinnaś takie bycie trochę tu, bycie trochę tam i ciągle taka niezadowolona lub niezadowolony. Takie bycie na pół gwizdka. To trzeba puścić. Tutaj trzeba się naprawdę po prostu mocno zaangażować. A wskazówka na ten rok? Kochanie nie powinno być dla ciebie oznaką pewnego rodzaju słabości. Nie bój się kochać i nie uważaj, że kochanie, pokazywanie serca jest oznaką słabości. Nie bój się, że historia może się powtórzyć, że w momencie, kiedy właśnie będziecie tacy prostolinijni i tacy otwarci, to coś tam może się stać. Albo ktoś na tym może wyjechać, albo ktoś wręcz przeciwnie może to wykorzystać. Pozwól sobie, żeby to uczucie, to prawdziwe, zagościło po prostu w twoim życiu i nie kreuj strachów, obaw, lęków, nie wyciągaj starych historii, bo jeśli przeszłość ma być twoją przyszłością, to cienkie. Ty jesteś od kreowania twojej przyszłości. W związku z tym ufaj temu drugiemu człowiekowi i ufaj sobie. To nie znaczy być naiwnym, ale kochaj po prostu tak szczerym, prostym, normalnym, normalnie otwartym sercem. To jest wskazówka dla ciebie na ten rok. A na koniec taka myśl dla ciebie. Kobiety zwyciężają szlachetnych mężów, a podli mężowie zwyciężają kobiety. No właśnie. Boisz się otwarcia, bo boisz się zranienia. Ale jeżeli wszystko wykonasz tak, jak trzeba, to nigdy nie będziesz tego żałować, że nie dałaś sobie albo jemu szansy. I tego Wam życzę. Trzymajcie się.